No, no, no.
<laughs> No. Aha, no tam. No był na samochodzie.
Na auto.
Nie, nie, nie!
Nie!
Dlaczego jesteś, dlaczego jesteś w drużynie o nazwie kurwy i jesteś
Żartujesz, go nie mam.
Ja nie wierzę. Z ogór. A! Je... No nie! Marcel!
Igor, byłeś sam dosłownie.
Proszę! No nie!
I ktoś chyba tam wybuchł.
Marcel! Nie!
O nie, o nie, o nie, o nie.
Jaki debil! Marcel!
A.
No nie mam jak wybić, nie mam jak wybić! Marcel! Marcel, dobrze!
Mają.
Tak! No nie! No! No nie wiem właśnie, bo mam jakąś, ale...
A, i nawet często, często te łapy mają nawet właśnie regulację przez bóg gry.
O! Było coś takiego? Yo!
Ja pierdolę!
Ale...